Cześć! Nie wiem, czy wiecie, ale u nas w muzeum wylądowała sowa prosto z Warszawy. Jest to interaktywna wystawa, która pozwoli Wam poznać zjawiska, które dzieją się po prostu u nas w otoczeniu. E, Dysponujemy także przestrzenią warsztatową, która pobudzi Waszą wyobraźnię. Zapisów można dokonywać w wiadomościach e-mail lub pod numerem telefonu podanym na stronie naszego muzeum. Zapraszamy do Muzeum Przyrody i Techniki na wystawę Sowa.